Siemano! Z tej strony Pennywise. Nie no, awatar z tej strony. Witam was w kolejnym unboxingu. Widzicie charakteryzację, więc się pewnie domyślacie. A jeśli się nie domyślacie, no to wam powiem. PIXEL-BOX. Tematem miesiąca jest horror i główne licencje to i Resident Evil oraz wiele innych dodatków. Box dzisiaj do mnie przyszedł. Jak zwykle zamknięty. Poczka na miejscu, więc nie musimy się obawiać, że ktoś go otwierał. Co tu chciałem powiedzieć? Aha, ja nie wiem, co jest w środku i wy też nie wiecie pewnie, co jest w środku. No chyba że gdzieś już jakiś ktoś udostępnił. Więc zabieramy się za otwieranie. Tym razem otwieramy długopisem, bo nie mam na mojego nożyka. Nie wiem, co z nim zrobiłem. Pewnie gdzieś leży. Ale długopis też jest ok. Postaram się na razie nagrywać bez okularów, żeby nie psuć tej charakteryzacji. Jak nie będę widział albo coś, no to będę musiał się posłużyć okularami. Niestety. Albo stety. I lecimy z koksem. Otwieramy boksa. Standardowo. Instrukcja, co jest w środku, nie interesuje nas. W ogóle jedno, co nas tylko interesuje, to jest, zmienili zasady konkursu, który mieliśmy. Wcześniej za zdjęcie, które wstawialiście, czy tam wstawiamy z Pixelboxem, z hashtagiem PixelBoxLove, można było wygrać 100 zł do wydania na Pixel Shopie. Teraz dostajemy do wygrania jeden Mystery Box za złotówkę. Więc trochę inne zasady, ale też spoko. Mystery Box, wartość około chyba 140 zł, więc spoko cena. Czego tu zacząć? Zacznijmy może od tego. O, wlepa nam się przytegowała do rzeczy. Nie wiem, czy w tą stronę, czy w tą stronę. Ale jest to pająk. Tak, to jest pająk z 8 oczami. Ogólnie PIXEL-BOX co roku robi tak, że jak jest październik i zbliża się Halloween, to tematem zawsze jest horror. Więc nawiązujemy znowu do Halloween. Mamy tu coś z Aliena. Alien, sorry. <laughs> Tylko co to jest?
Coś metalowego. Wygląda to tak o. Nie wiem, co to jest. Ingot. Okej, to jest jakaś dekoracja. Posłużę się tylko instrukcją, bo totalnie nie wiem, co to jest, ale nigdzie tu nie jest napisane. Co to jest? Sztabka kolekcjonerska z filmu Obcy. Okej. Chętnie zobaczę, co to jest. Ciekawi mnie to. Nie wiem, czy mi się uda to tak otworzyć. Bez nożyczek i czegokolwiek innego. A otworzę to też z tego względu, że chcę wam pokazać, co jest w środku. Co mi to da, że pokażę wam w opakowaniu. I tak nie wiecie, co to jest i co się z tym robi i tak dalej. Jakby to była figurka jakaś, no to bym może nie otwierał. Przecież figurkę możecie tak o zobaczyć. No ale Aliena wam pokażę. W ogóle w jednym z poprzednich boksów już tematem było właśnie to, gdzie jest moja koszulka właśnie z Pixela. Figureczka Pennywise. Co sądzicie? Ładni, co? Jak bracia. <laughs> Nie no, żartuję. To jest. Tak to się kurczę. Pół filmiku zajmie mi otwieranie tego. Okej. Aha. To zastępuje nam, powiedzmy, jak można powiedzieć, figurkę. Czy coś w tym stylu. Możemy sobie to po prostu postawić gdzieś. Taki trochę kurzoła bym to nazwał, ale ładnie to wygląda. Masywne. Solidnie wykonane i do tego mamy nóżkę, którą... O, tak o. Nie, w tą stronę. Odstawiacie sobie to o tak. I będzie stało. Fajna rzecz. Coś ciekawego. Czy to zostawię? Nie wiem. To zobaczymy, jeszcze się zastanowię. Ale jak na razie rzeczy do konkursu mi nie brakuje, do którego małymi krokami się zbliżamy. No na razie nie subskrybujecie jeszcze wszyscy. Jest bardzo duży procent ludzi, którzy mnie oglądają, a jeszcze nie subskrybują. Więc miło by było, jakbyście zostawili tego suba. Dobijemy do tej stówki na razie. I zrobimy jakiś mały konkurs, a potem dalej będziemy dobijać, nie? Mam nadzieję, że się nie zatrzymamy. W mojej ręce dostała się przypinka. Taka sama jak wlepa. No i niestety jest otwarta. Nie wiem czemu. Ale przynajmniej mogę wam ją pokazać dokładniej. O.
Tylko ja teraz zgubiłem. O, ostrość. Fajna przypinka. Fajnie to zrobione jest. Muszę kiedyś wymyślić, co zrobić z tymi wlepami i z tymi przypinkami. Następna rzecz, jaką mamy, to będzie coś czerwonego. Jest to parasolka? Znowu? Okej, no. Coś mają z tymi parasolkami w ostatnim czasie. Ale zobaczymy, co to za ciekawa parasolka. Jestem ciekaw. A, już wiem. Nie będę jej otwierał, bo mi się tu nie zmieści zdecydowanie. Coś mogę spróbować, może nie jest duża. A tam, spróbujemy. Najwyżej coś nam tu rozsadzi zaraz. Ja się odsunę trochę do tyłu, żeby nie walnęło. Chwila. Jak to się... Au. O. I mamy parasolkę w domu. Otwartą. Czego się niby nie robi. A parasolka jest z Residenta, to już widzę. Bo mamy napis Umbrella. I powiem szczerze, fajny gadżet. Nie wiem, czemu ona się do końca nie otwiera. Tak ma być. Dobra, już się otworzyła do końca. Jesteśmy chronieni przed słońcem. W sumie nawet pasuje. Jest to w ogóle wzór podobny, gdzie kiedyś w Pixelboxie był portfel z Residenta. Mam go nawet gdzieś. Głowę walnę. Sorki. Dobra. <laughs> Otwierajmy już tej parasolki dzisiaj. Albo w ogóle. <laughs> Ale fajny, fajny gadżet. Przynajmniej przydatny, tak jak już ostatnio powiedziałem. Więc PIXEL-BOX, więcej przydatnych gadżetów i nasz box zawsze będzie spoko. W skrócie, więcej przydatnych gadżetów i więcej Funko Pop. Bo ich on ostatnio nie ma w ogóle, co żałuję. Osobiście jako fan. Oddaję do reżyserii naszą parasolkę. Koszulki nam zostały na... Koszulka. Mówię koszulki, bo zawsze zamawiam dwie. Chyba dostaliśmy figurkę. Tak a propos figurek. O! <laughs> Z moją podobizną. Jest to figurka Pennywise'a, którą na pewno odpakuję. Bo figurki u mnie będą zawsze praktycznie odpakowane. Oprócz pojedynczych gdzieś tam sztuk. Jest to figurka z serii Kupik, których już mam parę, ale mam akurat je z Marvela. Nie z innych tych. Ale lubię też te figurki. Obok Funko Popów są naprawdę bardzo fajnie zawsze wykonane. I mamy tutaj Pennywise'a Balonikiem czerwonym, tak jak to było w filmie. Napisem I love Derry i jego szyderczym uśmiechem. Widzicie go? Czy nie widzicie? Nie wiem, czy mi go złapie. Ale coś chyba... O, teraz chyba złapało gdzieś. Nie złapało. Dobra. Zobaczycie. Najwyżej może dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie, żebym powiedzmy po filmiku gdzieś na Insta jeszcze wstawił zdjęcie takie poglądowe, co było w środku albo coś w tym stylu. Wtedy będziecie dokładnie widzieć, bo jednak kamerka czasami może nie złapać gdzieś tej ostrości i nie ukazać się, tak powiem, całkowicie tego, co byśmy chcieli zobaczyć, tak? No i na ostatni koniec, że tak powiem, wisienka na torcie. Jest to koszulka, znowu czarna, no ale co tam? Jest to koszulka z napisem California Dreaming, tak? Dobrze widzę? Sweet Dreams i mamy Freddy Krugera. Fajna koszulka, fajnie zrobiona. Taki fajny styl. Taka trochę retro, nie retro, taka, nie wiem jak to nazwać, ale fajna. Fioletowy nadruk. Podsumowując, ten box naprawdę też mi się podobał. Figurka sztos. Parasol, no, przydatny, chociaż mam już w domu parę, więc nie wiem, gdzie go wykorzystam. Koszulka też fajna, przypinka i naklejka, no to zawsze jest fajny wzór. To do tej sztabki, szczerze, nie wiem. Nie wiem, no jakoś to fajnie nawet wygląda, ale nie wiem, czy to jest jakiś taki super gadżet. Ale super gadżet, żeby zepsuć coś, bo chyba prawie już uderzyłem w komputer, ale spoko. Ogólnie spoko, tylko że mało trochę rzeczy. Nie wiem, wydaje mi się, że kiedyś było trochę więcej tych rzeczy w Pixelboxie, no ale może teraz już są innej wartości, nie wiem jak to nazwać. Ale ogólnie podobał mi się. I polecam wam Pixelboxa. Ciekawe rzeczy można trafić. Przydają się. No i macie co miesiąc nową koszulkę, czyli jak ktoś lubi zmieniać koszulki często i w sumie koszulki się zmienia często, ale chodzi mi o to nowe wzory i tak dalej, <laughs> to możecie. Macie co miesiąc koszulkę, tak? Więc co miesiąc macie nowy wzór, nie nudzą wam się te koszulki, tak? No. I kończmy już, bo ja już chyba gdzieś dzisiaj ten... Mieszam się trochę. Dobra. Standardowo, jak filmik wam się podobał, to zostawcie łapy w górę. No i kto jeszcze mnie nie subskrybuje, a jest was na pewno trochę, bo zauważyłem to po statystykach, to zostawcie suba, bo nie przegapicie już na pewno następnych filmików, a mi też trochę pomożecie. I powiem tak, widzę, że zasięgi na YouTubie trochę gdzieś uciekają, więc mam dla was małe zadanie, kto obejrzał filmik do końca. Zostawcie komentarz z hashtagiem #Pennywise. Wtedy będę widział, kto obejrzał filmik do końca i przynajmniej trochę aktywności będzie na moim kanale. Widzimy się w następnym filmie, który to będzie na pewno niespodzianka halloweenowa, więc wyczekujcie filmu w okolicach 31 października. Tak, dobrze? 31? Tak. Przed wszystkimi świętami w Halloween. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra. Widzimy się w następnym. Na razie.